Czy miałeś kiedyś wrażenie, że czas na chwilę się podwaja? Jakby rzeczywistość otworzył delikatną szczelinę, odsłaniając coś, czego nie pamiętasz, ale rozpoznajesz? Jeden zapach, który budzi nostalgię bez pochodzenia, ulica, po której wydaje się, że chodziłeś przez wieki, rozmowa, która brzmi jak powtórka życia, które nie jest zapisane w twoim pamięć, ale ona wibruje w twojej duszy. Déjà vu to jeden z tych cichych portali. Przejawia się jako szept dochodzący z jakieś miejsce, którego nie potrafimy nazwać. Przypomnienie. Iskra. Może to wskazówka, twoja historia nie zaczęła się od pierwszego oddechu w tym życiu. Może ty noś wieki w swojej piersi, a każde déjà vu jest pęknięciem w zasłonie, która cię kusi, uniemożliwiają ci pamiętanie. Wyobraź sobie, że twoje życie to jedna wielka mozaika. Niektóre elementy są widoczne. Dzieciństwo, wybory, lęki, marzenia. Inne są ukryte, ukryte za warstwami zapomnienia. Ale czasami światło przecina te warstwy, oświetlając wspomnienia, które nie należą do obecne, ale należą do ciebie. Wtedy właśnie pojawia się déjà vu i właśnie w tym momencie dusza szepcze: już tu byłeś. Są tacy, którzy ignorują te znaki, przypisując wszystko przypadkowi, ale kto czuje głęboko, wiesz, to nie przypadek, to pamięć duchowa. To jest to, co żyło wcześniej i próbowało się wyłonić ponownie. Jak starożytny ślad pojawiający się ponownie pod piaskiem. Dzisiaj będziemy podróżować przez 9 potężnych znaków świadczących o tym, że twoja dusza nie jest początkująca. Ona niesie stare historie, stare spotkania, stara nauka. A déjà vu to dopiero pierwsze z tych portali. Więc weź głęboki oddech. Pozwól sobie na nurkowanie. Ten film to nie tylko treść. To ponowne spotkanie z tym, kim kiedyś byłeś, rozjaśnij to, kim teraz jesteś. A zanim przejdziemy dalej, skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. W ten sposób nie przegapisz żadnej treści dotyczącej podróży duszy. Przygotować. Podróż się rozpoczęła. Są momenty, kiedy rzeczywistość zdaje się tracić swą sztywność. Idziesz przez zupełnie nowe miejsce bez żadnego logicznego powiązania z jego obecną historią i nagle coś się dzieje. Powietrze się zmienia, światło wygląda znajomo, twoje ciało reaguje, zanim pomyśli. Dziwne, niemal święte uczucie przebiega przez twoją skórę, jak kawałek przeszłość próbowała powrócić na powierzchnię. To déjà vu, jedna z najsilniejszych oznak tego, że jesteś dusza już wcześniej szła tą ścieżką. Déjà vu to nie tylko wrażenie już, to kiedyś widziałem. Jest głębszy, gęstszy, jakby zapomniane wspomnienie próbowało przedostać się przez warstwy zapomnienia, angażują naszą świadomość od urodzenia. To tak, jakbyś na sekundę dotknął krawędzi z innego życia, innej historii, innego czasu. Czasami towarzyszą temu emocje silne. Radość, strach, tęsknota bez twarzy. Tak jakby twoja dusza powiedziała, Rozpoznaje to. Byliśmy tutaj, żyjemy tym. Wiele tradycji duchowych wyjaśnia déjà vu jako luki w zasłonie zapomnienia. Tę samą zasłonę, która uniemożliwia nam pamiętanie całego naszego życia, abyśmy mogli spróbuj tego bardziej szczegółowo. Ale niektóre wspomnienia są tak uderzające, że nie znikają całkowicie. Pozostawiają ślady, fragmenty, które pojawiają się, gdy obecny scenariusz pokrywa się z czymś, czego doświadczyliśmy dużo wcześniej. To jak znaleźć okno pomiędzy dwojgiem ludzi światy. Wyobraź sobie, że twoja dusza jest jak starożytny podróżnik, który przeszedł przez pustynię, miasta, życia cały. Nawet po reinkarnacji trzyma w sobie mapy, trasy, zapachy, historie. O déjà vu to moment, w którym ta wewnętrzna mapa próbuje dopasować się do zewnętrznego krajobrazu. Rodzaj echa, nie z mózgu, ale z duszy. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ niektóre doświadczenia były tak znaczące, że pozostawił głębokie ślady na jego polu duchowym. Miejsca, w których kochałeś, cierpiałeś, nauczyłeś się lub nawet gdzie opuściłeś to życie. W takich chwilach czas wydaje się kurczyć. O przeszłość dotyka teraźniejszości i czujesz, że istnieje coś większego niż wyjaśnia logika. Zatem następnym razem, gdy poczujesz déjà vu, nie myśl, że to tylko usterka. Może to jest twoje dusza mówi, idź dalej, znów odnajdujesz części siebie. I to prowadzi nas do następnego sygnału, jednego z najbardziej intensywnych. Są spotkania, które wydają się zapisane jeszcze na pierwszy rzut oka. Ludzie, którzy się pojawiają w twoim życiu tak, jakby już czekali po drugiej stronie drzwi, gotowi kontynuować rozmowę przerwaną wieki temu. Nie ma znaczenia, czy znacie się od dawna minut. Uczucie ponownego spotkania. Ciągłość. Jakby dusza, a nie ciało. Najpierw to rozpoznaj. Te natychmiastowe połączenia nie są powszechne. Nie kierują się logiką relacji ziemskie, które na ogół rosną z biegiem czasu, przy współistnieniu, przy stopniowej wymianie. Wydarzają się jak nagłe przebudzenie, spojrzenie, które zdaje się przez ciebie przechodzić, a śmiech, który brzmi znajomo, komfortowa cisza, którą zazwyczaj osiąga się dopiero później lata. To tak, jakby dusza odetchnęła z ulgą i powiedziała: ach, to znowu ty. Wiele tradycji duchowych nazywa to rozpoznaniem duszy. Są to ludzie, z kim się podzieliłeś, żyliśmy w poprzednich wcieleniach, czasami jako rodzina, innym razem jako miłość, przyjaciele, partnerzy w podróży, a nawet jako mistrzowie i uczniowie. Te powiązania pozostawiają tak głębokie ślady, że nawet po reinkarnacji je odnajdują sposoby, aby ponownie się zbliżyć. Kiedy dochodzi do takich spotkań, wszystko toczy się Naturalnie. Rozmowy wydają się stare. Smaki łatwo się dopasowują. Istnieje zaufanie nawet bez historii. Są powinowactwo nawet bez współistnienia. Energia pasuje do siebie jak kawałki, które dawno temu należał do tej samej układanki. To tak, jakbyś miał już podpisaną umowę przed urodzeniem. Kiedy się spotkamy, rozpoznamy się, ale te zjazdy nie zawsze są pełne jedynie gładkości. Czasami oni obudzić intensywne emocje, dyskomfort, niewytłumaczalne przyciąganie, strach, tęsknotę, przywiązanie. Nagle. Dzieje się tak, ponieważ w poprzednich wcieleniach związek mógł być głęboki i nie zawsze łatwe, ale nadal znaczący. Dusza pamięta, nawet jeśli umysł nie pamiętaj. I dlaczego ci ludzie pojawiają się ponownie? Bo jest co wznowić. Lekarstwo, a ewolucja, wzajemne uczenie się. Przychodzą, żeby dodawać, poruszać, oświetlać zapomniane części ciebie. Więc kiedy ktoś pojawia się w twoim życiu i sprawia, że czujesz się, jakbyś tam był, zwróć uwagę. Uwaga! Dusze nie spotykają się ponownie. Przez przypadek. A jeśli déjà vu otwiera drzwi, a natychmiastowe połączenia wskazują, kto wszedł z tobą wcześniej, następny znak ujawni się, gdy twoje własne ciało rozpozna energię, które przewyższają to życie. Są ludzie, którzy wchodzą do pokoju i od razu zauważają coś, czego nikt inny nie zauważa więcej zrozumieć. Inna wibracja w powietrzu, niewidzialny ciężar unoszący się w przestrzeni, a cicha radość, która zdaje się tryskać ze ścian. Dla niektórych to tylko wrażenie. Dla ciebie może to znak. Wrażliwość, która nie narodziła się w tym życiu, ale taka była uprawiana w wielu innych. Ta energetyczna percepcja nie jest po prostu emocjonalna. To jest głębsze, bardziej instynktownie, jakby dusza była zawsze kilka kroków przed ciałem. Czy czujesz, gdy ktoś nie czuje się dobrze, nawet jeśli jego uśmiech jest idealny? Czy zauważasz intencja przed słowem? Identyfikujesz prawdę kryjącą się za ciszą? To tak, jakby twoje pole duchowe posiadało anteny, które wychwytywały to, co ukryte. A najciekawsze jest to, że nie zawsze da się to wyjaśnić. Czasem intuicja podpowiada: nie zostań tutaj i nie wiesz dlaczego. W innych budzi się nieznana osoba natychmiastowe zwierzenie lub pilne ostrzeżenie, które nie ma racjonalnego sensu. Ale tak jest znaczenie dla duszy, ponieważ ona już to przeżyła. Rozpoznaje wibracje, wzorce, częstotliwości, które przekraczają tę egzystencję. Ta wrażliwość objawia się także w ciele. Nagłe ciarki, bez powodu pozorne, zimno niefizyczne, ciepło pojawiające się w obecności pewnych osób, a lekki ucisk w klatce piersiowej podczas wchodzenia w określone miejsca. Te znaki to język energia duszy, pamięć, która nie została wymazana. Prawdopodobnie w poprzednich wcieleniach rozwinąłeś jakiś rodzaj wyrafinowanej percepcji, czy to jako uzdrowiciel, przewodnik duchowy, kapłan, medium, mnich, czy ktoś głęboko połączony z niewidzialnym światem. Te umiejętności nie zostaną utracone. Po prostu zasypiają pomiędzy jednym wcieleniem a drugim, czekając na odpowiedni moment, aby się przebudzić. Kiedy zaczynasz czuć więcej niż inni, nie oznacza to słabości, znaczy głębokość. Oznacza to, że twoja dusza ma rozległą przeszłość, pełną takich doświadczeń, rozszerzyli swoją zdolność czytania świata poza materią. I ta wrażliwość nie pojawia się tu przypadkowo. Jest narzędziem, latarnią morską i ostrzeżeniem, że masz większą misję świadomości, empatii i obecności. Ale to prowadzi nas do innego potężnego znaku. Kiedy dusza rodzi spontaniczne talenty, te, które wyglądają, jakbyś nauczył się tego jeszcze zanim się urodziłeś. Są umiejętności, których się nie nauczyłeś, ale po prostu zapamiętałeś. Od mały być może wykazałeś się umiejętnościami, które zdawały się pojawiać znikąd. Grą, a z łatwością korzystać z instrumentu. Bez wysiłku rozumieć złożone koncepcje i rysować naturalność, intuicyjna nauka języków, gotowanie tak, jakbyś już to zrobił dziesięciolecia. Te spontaniczne talenty to znacznie więcej niż tylko prezenty. Są wspomnieniami. Dusza niesie ze sobą wszystkie doświadczenia zgromadzone podczas swoich podróży. Nic jeśli przegrać. To, czego się nauczyłeś, opanowałeś, studiowałeś lub praktykowałeś w innych życiach, pozostaje zapisane w głębokich warstwach świadomości. Podczas reinkarnacji część tego bagażu pozostaje śpią, chronieni zasłoną zapomnienia. Ale niektóre umiejętności mogą przejść przez tę zasłonę, ponieważ są zbyt mocne, zbyt uderzające lub zasadniczo powiązane z twoim duchowym celem. Kiedy talent pojawia się bez formalnego szkolenia, okazuje się, że posiada go twoja dusza znajomość z tym. To jak znalezienie narzędzia, którego używałeś już wiele razy. Czasy. Dlatego pewne czynności budzą w tobie natychmiastowe poczucie płynności. A technika przychodzi szybko, zrozumienie jest naturalne, ciało reaguje tak, jakby miało pamięć własny. Ponieważ tak jest. Talenty te pojawiają się także w określonych momentach życia, jakby tak było aktywowane przez sytuacje losowe. Czasami przez lata nie zdajesz sobie sprawy, że tak się stało wyjątkowa umiejętność aż do jakiegoś wydarzenia, kursu, rozmowy, spotkania, budzi w tobie ten stary plik. Nagle wszystko nabiera sensu. Czy czujesz w tej praktyce jak u siebie? I nie chodzi tu tylko o zdolności artystyczne czy intelektualne.
Wiele osób przynosi talenty emocjonalne i duchowe, łatwość opieki, umiejętność kierowania innymi, uzdolnienia mediacja w konfliktach, umiejętność jasnego nauczania, naturalna wrażliwość na uzdrawianie. Te cechy pokazują, że twoja dusza przebyła już ścieżki służby, mądrości lub przywództwa w innych życiach. A oto głębsza część. Kiedy talent powraca, nie tylko do niego wraca zaimponować. Wraca, żeby służyć. Wraca, bo jest to część jego obecnej misji. On jest klucz, który otwiera ważne drzwi do twojej ewolucji i do ewolucji tych, które przecinają twoją ścieżkę. Ale tak jak przynosimy prezenty, niesiemy także strach. A niektóre z tych obaw nie należą do waszej aktualnej historii, ale do historii, które dusza wciąż próbuje przezwyciężyć. To jest następny sygnał. Niektóre lęki nie rodzą się w tym życiu. Wyglądają jak starożytne cienie umysłu. Nie rozpoznajesz tego, ale twoje ciało to pamięta. Być może nigdy nie miałeś wypadku, ale na wysokościach odczuwa panikę. Nigdy nie utonął, ale bardzo boi się morza. Nigdy nie byłem ranny w wyniku pożaru, ale odczuwa wewnętrzny dyskomfort na widok intensywnych płomieni. Te lęki irracjonalne, które nie mają widocznej przyczyny, są potężnymi wskazówkami prowadzącymi do wspomnień, które ich nie mają, należą do teraźniejszości, ale należą do twojej duszy. Ciało fizyczne rodzi się nowe, ale dusza nie. Niesie ze sobą historię, traumy, ból i wspomnienia zmysłowe zgromadzone przez wieki istnienia. I trochę tych wspomnień są na tyle uderzające, że przekraczają granice pomiędzy życiami, zostawiając po sobie emocjonalne ślady, objawiają się niewytłumaczalnymi fobiami. Te odczucia pojawiają się szybko, instynktownie, prawie jak alarmy wewnętrzne, aktywowane zanim zdążysz rozumować. Kiedy strach pojawia się bez wcześniejszego doświadczenia, jest to zazwyczaj echo czegoś, co kryje się w duszy żył intensywnie. Być może życie naznaczone upadkami, utonięciami, prześladowaniami, izolacja, strata. Być może wydarzenia, które zakończyły poprzednie istnienie w nagłe. Być może sytuacje, które pozostawiły głębokie wrażenie na twoim polu energetycznym. Nie trzeba o tym świadomie pamiętać, aby wpłynąć na swoje obecne życie. Te lęki nie powstają po to, żeby cię paraliżować, ale żeby zwrócić twoją uwagę. Wskazują punkty, w których dusza wciąż szuka uzdrowienia, równowagi i przezwyciężenia. Są drzwiami do głębsze zrozumienie, możliwości duchowego wyzwolenia. Kiedy witasz te lęki ze świadomością, zaczynają się rozpuszczać, robiąc miejsce na siłę i ekspansja. I jest coś jeszcze bardziej fascynującego. Lęki często odnoszą się do twojej misji. Aktualny.
Dusza, wybierając swoją nową drogę, wydobywa na powierzchnię to, co być powinno przekształcony. Dlatego niektóre z największych wyzwań w twoim życiu są bezpośrednio połączone z tym, czego doświadczyłeś wcześniej. To nie są przypadkowe przeszkody, to zaproszenia ewolucji. Zwróć uwagę na lęki, które pojawiają się znikąd. Nie są to słabości. To są wspomnienia prosząc o uzdrowienie. I tak jak strach odsłania stare cienie, tak sny mogą ujawniać wspomnienia, sceny, miejsca i doznania należące do innych żyć. To prowadzi nas do następnego znaki. Jeśli dotarłeś tak daleko, to nie był przypadek. Być może odczuwasz ból w środku starożytne, być może zapomniane, to aż prosi się o uznanie. Ból duchowy niesie ciszę, wspomnienia, doznania, których nigdy nie byłeś w stanie wyjaśnić, ale to zawsze tam byli. Nic, co usłyszałeś w tym filmie, nie było po prostu treścią zadowolenia. To był lustro, szept własnej duszy, powołanie. A jeśli poczułeś coś innego, jeśli w którymkolwiek momencie twoja klatka piersiowa się zacisnęła, oczy wypełniły się lub pojawiło się wspomnienie niewytłumaczalne wyszło na powierzchnię, może to dlatego, że jesteś jedną z tych dusz, które już więcej niż powinieneś i wciąż próbujesz zrozumieć dlaczego. Dlatego już teraz zapraszam zrobić krok dalej. Głęboki krok. Duchowy. Jest to konieczne. Zapraszam do poznania książka cyfrowa 9 duchowych bólów, które starożytne dusze niosą w milczeniu. To nie jest zwykłego e-booka. To prosty przewodnik dla starych dusz, duchowa mapa, która odkrywa ukryte rany, głębokie przyczyny egzystencjalnego zmęczenia i ścieżki możliwych sposobów przebudzenia, uzdrowienia i wreszcie zrozumienia, po co tu przyszedłeś. Strona przemawia do tych, którzy nigdy tak naprawdę nie czuli, że tu są. Jeśli czujesz, że niesiesz ból, które nie są tylko twoje, jeśli tęsknisz za miejscami, których nigdy nie znałeś, noś marki, których nikt nie widzi. Ta książka to twój kolejny krok. Link jest w pierwszym przypięty komentarz. Kliknij sercem, aby otworzyć do. Zapraszam cię do odkrycia tego, co twoje dusza już wie, ale musi pamiętać, bo stare dusze też na to zasługują odpocząć. Być może wreszcie nadszedł twój czas na uzdrowienie. Są sny, które nie wydają się snami. Przychodzą z niemożliwą wyrazistością, z kolorami żywe, zapachy, tekstury, pełne dialogi, a nawet emocje, które wciąż odbijają się echem, kiedy się obudzisz. Są to sny tak realne, że pozostawiają uczucie, że czegoś doświadczyłeś, a nie wyobrażałem sobie. Kiedy zdarza się to wielokrotnie, szczególnie w przypadku starych scenariuszy, nieznane miejsca lub sytuacje, które nie są częścią twojej obecnej historii, to jest wyraźny znak. Dusza próbuje sobie przypomnieć. Te żywe sny mogą być fragmentami innych żyć. Wiele osób zgłasza, marzą o miastach, których nigdy nie odwiedzili, ale w których mogą się odnaleźć precyzja. Inni marzą o noszeniu starych ubrań, mówieniu w innych językach, doświadczaniu, które wydają się scenami z odległej przeszłości. Najbardziej imponujące jest to, kiedy budzą się, tęsknią za czymś, czego nie potrafią wyjaśnić. To rodzaj pamięć symboliczna, przekraczająca zasłonę, która stara się wszystko ukryć. Sny są jednym z najbardziej dostępnych sposobów przesyłania wiadomości przez duszę. Podczas snu ego odpręża się, bariery mentalne zmniejszają się i otwiera się pole duchowe. Dlatego też, gdy dusza chce ci przypomnieć, kim byłeś lub o czymś, co należy odebrać, posługuje się tym język marzeń. Następny znak bezpośrednio się z tym łączy. Głębokie i niewytłumaczalne powinowactwo z określonych terminach lub miejscach. Może czujesz się związany ze starożytnym Egiptem i Japonią, feudalna, klasyczna Grecja, średniowiecze, okres wiktoriański lub kultury zawsze wzbudzały w tobie intensywne emocje, nawet bez wyraźnego powodu. To powinowactwo będzie wykraczające poza zainteresowanie intelektualne. Jest instynktowne. To jak powołanie. Często patrzysz na zdjęcie jakiegoś miejsca i masz wrażenie, że chcesz do niego wrócić dom. Albo oglądasz serial historyczny i coś w tobie budzi się ze znajomością. Miejsca, których nigdy nie odwiedziłeś, mogą wywołać nostalgię. Epoki, które nigdy nie istniały, mogą ocieplić lub ściśnij swoje serce. Dzieje się tak, ponieważ twoja dusza przeszła już przez te scenariusze. Są częścią twojego duchowego bagażu. A jeśli sny i powinowactwa odsłaniają przeszłość, następny znak pokazuje, że niektórzy dusze rodzą się stare, niosąc mądrość, której nie można się nauczyć w ciągu jednego życia. Niektórzy ludzie wydają się rodzić starożytni, inni uczą się iść przez życie, potykając się o pierwsze znaczenia. Dusze te już przybywają z czymś w 1000 rodzaju wewnętrzne wskazówki, jakby niosły niewidzialne mapy narysowane przez doświadczenia, które nie pasują do jednego wcielenia. Już od najmłodszych lat wykazują dojrzałość emocjonalne, głębokie postrzeganie i wrażliwość, która przewyższa wiek. To tak jakby spojrzeć na życie oczami kogoś, kto przeżył wiele i rzeczywiście przeżył. Ta przedwczesna mądrość nie ma pochodzenia genetycznego, ma duchowe pochodzenie. Dzieci, które rozumieją ból, którego nigdy nie doświadczyli, młodzi ludzie, którzy widzą poza pozorami dorośli, którzy szybko się uczą, jakby po prostu zapamiętywali. Oni są duszami stare, które przeszły już przez kilka cykli i przynoszą, nawet nie wiedząc o tym, kumulację lekcji pozostawione przez poprzednie życia. Ta jasność objawia się w intuicji, w sposobie postępowania konfliktów, w naturalnej empatii, w umiejętności pocieszania lub doradzania bez wysiłku. To jest dusza, przemawia przez ciało. Ale jest jeszcze silniejszy sygnał. Ciągłe poczucie misji. Nieważne co to jest. Twój zawód, wiek lub etap życia.
Na pewnym poziomie czujesz, że jesteś tu po coś większy. To nie arogancja, to nie jest fantazja. Jest to delikatny, ale uporczywy niepokój, podobny do jeśli istniało powołanie, którego nie byłeś jeszcze w stanie w pełni przełożyć na słowa. Poczucie, że istnieje cel, który czeka na odkrycie, coś, co tworzy częścią nie tylko tego życia, ale znacznie większej ciągłości. To poczucie misji objawia się w formie głębokich pytań. Dlaczego jestem tutaj? Jaka jest moja rola? Co muszę dostarczyć światu? Pojawia się również, kiedy czujesz niewytłumaczalny impuls, aby pomagać, uzdrawiać, uczyć, tworzyć, przekształcać. To jest dusza pamiętająca, że wybrała to życie z intencją i że ma swoje przeszłe doświadczenia przygotował cię na coś konkretnego. A kiedy wczesna mądrość i wewnętrzny cel zjednoczą się, dusza budzi się do własnych celów, historia, poznaje siebie. A teraz, gdy zebraliśmy już wszystkie znaki, czas spleść je w jeden głębokie zamknięcie, gdzie wszystko się łączy. Kiedy zestawimy wszystkie te znaki, déjà vu, które przełamuje zasłonę zapomnienia, natychmiastowe połączenia, które przypominają ponowne spotkanie, energetyczna wrażliwość, która wykracza poza nią logika, talenty, które powracają jako żywe wspomnienia, lęki, które odbijają się echem od innych epoki, żywe sny niosące fragmenty starożytnych żyć, niewytłumaczalne powinowactwo z odległymi miejscami, mądrość nieadekwatna do wieku i uczuć misja wytrwała, ozdajemy sobie sprawę z 1900 czegoś głębokiego. Dusza nigdy nie przychodzi pusta. Ona niesie światy w sobie. Prawda jest taka, że nie zacząłeś teraz. Nie jesteś zgubiony. Nie spóźniłeś się. Każdy fragment twojej historii jest częścią ciągłej linii, rozciągającej się na wieki, doświadczeń i przemian. Wszystko, co czujesz intuicyjnie i rozpoznajesz, pochodzi z czegoś większego niż chwila obecna. Twoja dusza nieustannie próbuje pokazać ci, kim byłeś, abyś lepiej zrozumiał, kim jesteś i kim się stajesz. A kiedy zaczniesz patrzeć na swoje życie z tej szerszej perspektywy, coś się zmieni. The ból nabiera sensu. Synchroniczności stają się przewodnikami. Spotkań już nie ma losowe. Każde wyzwanie odgrywa jakąś rolę. Każdy talent ma swój cel. Każdy sen pozostawia ślad. Życie wtedy przestaje być ciemną ścieżką i staje się ścieżka oświetlona wspomnieniami, do których możesz nie mieć dostępu poprzez swój umysł, ale które dusza zna głęboko. I być może najważniejsze ze wszystkiego. Nie chodzi tu o uświadomienie sobie, że twoja dusza była tu już wcześniej, duchową nostalgię, ale o odpowiedzialności. Im więcej pamiętasz, tym więcej jesteś budzi się. Im bardziej się budzisz, tym większy masz wkład w otaczający cię świat. Jeśli więc te słowa dotknęły czegoś w tobie, jeśli jakiś sygnał odbił się echem w twojej klatce piersiowej niczym starożytne powołanie, pozwól sobie na pogłębienie tej podróży.
Subskrybuj kanał, włącz powiadomienia i chodź ze mną dalej. Są jeszcze wiele o duszy, które musimy wspólnie zbadać. I pamiętaj, nie wszystko, czego doświadczyła twoja dusza, zostało ci już objawione. A co jeśli w cichych warstwach egzystencji nadal skrywała te tajemnice? Przewyższa wszystko, co jesteśmy w stanie zrozumieć? Nie marnuj więcej czasu na życie z tym ciężarem. Zabezpiecz swoją cyfrową książkę 9 Dores już teraz duchowe znaczenia, które starożytne dusze noszą w milczeniu, i odkryj, jak je zastosować potężne nauki w twoim codziennym życiu. Uwaga! Zapasy są ograniczone i kończą się szybko się kończy. Kliknij teraz i rozpocznij swoją podróż w stronę pewności siebie zasługuje.